Przede wszystkim bardzo dziękuję za zaufanie, za wybór. Szczerze mówiąc, może aż tak się nie spodziewałem, że będzie takie poparcie, za co jestem naprawdę ogromnie wdzięczny. Deklaruję naprawdę daleko idącą współpracę z Państwem, oczywiście jak najbardziej, z nowymi włodarzami gminy, ale też z organizacjami pozarządowymi, których tutaj przedstawicieli widzę na sali, z dyrektorami placówek oświatowych, prezesami spółek. Współpraca, Szanowni Państwo, dla dobra miasta i dla dobra mieszkańców jest najważniejsza i tutaj nie ma jakby polityki. Zawsze deklarowałem chęć współpracy i dalej to podtrzymuję. Jestem do dyspozycji, jestem do tego, abyście przychodzili do mnie, zgłaszali swoje problemy, jeśli takowe będą. Zawsze służę swoją wiedzą, pomocą dla każdego.